Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku, tym razem z nad Wisły. Jest 1 maj, także zaczynam majówkę. Jest godzina 5 rano. Widać, że wschód słońca dopiero się rozpoczął. No i będę próbował złowić bolenia pierwszego w tym sezonie. Zobaczymy, czy mi się uda coś złowić. Na razie nie widać, żeby się coś pokazywało na powierzchni, także trzeba będzie szukać głębiej. Pogoda jest super, można powiedzieć, no, że miało padać, a nie pada. Także rozpoczęcie sezonu powinno być fajne. Przynajmniej pogoda powinna być ładna dzisiaj. Później pokażę Wam, na jakie woblery łowię. Zrobiłem je dosłownie kilka dni temu, skończyłem lakierować. Mniej więcej to wygląda coś takiego, ale resztę pokażę Wam później. Także lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie do końca, a ja biorę się za łowienie.
It's not a game, it's a rage thing.
Krótki test. Dobrze jest. No trochę za blisko brzegu rzuciłem.
Powolutku. Ładnie dygocze. Oj, nic się nie działo. No, idę na następną tamkę. Widzę, że tam już kolega idzie przede mną. O, widzę już, Przemek już tam idzie na następną tamę. Ja idę jedną niżej, żeby mu nie przeszkadzać. Zobaczymy, może coś się złapie wreszcie. Jest godzina 9. Na razie do tej pory nic się nie działo. Tutaj Przemek miał jednego bolenia, ale mu spadł właśnie na tej tamie z samego rana. Minęło kilka godzin i próbujemy jeszcze raz na tych samych tamkach. Zobaczymy, może będzie się coś działo teraz. Może się uda coś zapiąć. Dobra, atakuję.
Jest, siedzi, ale przywalił, kurde. Oj, to może być ładny boleń. Uuu.
No, to jest ładny boleń. Jest pierwszy boleń. Jest pierwszy boleń nareszcie w tym roku. Ale bydle. Piękne rybsko. Kurde. Wyczekany. <laughs> Wobler ochrzczony. Sprawdził się pięknie. Zaraz go zmierzę i puszczam szybko do wody. Trochę mam dziadowską miarkę, ale wystarczy. Mniej więcej chociaż, żeby wiedzieć. No jest 60-61 cm. Szybka akcja. Zaraz popłynie. Chcę się upewnić, żeby na pewno był w dobrym stanie. Żeby gdzieś nie padł. A, ładnie poszedł. Pięknie. Jest nareszcie. Pierwszy bolek w tym roku. Wymarzone rozpoczęcie sezonu boleniowego. Piękny boleń, 61 cm. Jeszcze na woblera <laughs> z własnej kuźni. Taki woblerek. Zrobiłem sobie taką cykadę. To jest około 8-9 cm. W kolorze taki ciemny brąz. I waży około 17-18 gram. Ło, jestem w szoku normalnie. Wziął tutaj niedaleko, jakieś 10 metrów. 10 metrów w tym warkoczu ode mnie. Pięknie przywalił.
Wow. <laughs> Mega zadowolony. Już straciłem pomału nadzieję. Jest godzina 9:15. To gdzieś około 9:10 było branie. Akurat słońce trochę się schowało za chmury i wtedy przywalił. Ale było super walnięcie. Dobra, trochę ochłonę. Jeszcze tu porzucam, może jeszcze jakiś siedzi. Zrobiłem dwa rodzaje woblerów. Jedne to są cykady w różnych rozmiarach 8, 5 i 3,5 cm. One schodzą głęboko. To jest piąteczka w kolorze oliwkowym. To jest niebieski. To jest lepszy na brudną wodę. I taka trójeczka. A te są płytko schodzące, one mają około 9 cm długości i około 15 gram, od 15 do 18, tam nie każdy mają tak samo ciężar. I jeszcze taka brązka. Dzisiaj właśnie taki kolor mi się sprawdził, tylko na woblerze z cykady. Kurde, pogoda się zepsuła, ale może to przyniesie jakąś rybę, spróbujemy. Jeszcze trochę spróbuję połowić. Posiedzę może jeszcze z godzinę, chyba że się bardzo rozpada, no to będę musiał uciekać. Niestety deszcz mnie zgonił. No dzisiaj udało się złowić jednego bolenia. No to jest dla mnie super rozpoczęcie sezonu, zwłaszcza że ja dopiero zaczynam łowić bolenie. A jeszcze tym bardziej się cieszę, że złowiłem go na własną przynętę, na cykadę. Przemek na dwie tamy niżej złowił tak samo jednego bolenia. Też na moją cykadę, tylko już rozmiar mniejszą, bo tą 5 cm. Mówił, że też około 60, 50-60 cm, coś takiego, bo go nie zmierzył. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują. Będziecie zawsze na bieżąco z nowymi filmikami, nic Was nie ominie. Tymczasem ja już lecę do domu. Do następnego, cześć.